Siema, tu będzie od początku, siema. To od początku całe życie, tak to nasze chwile, muzyka i skille. Chwile od początku, gdy poszedłem do małej szkoły, dużej szkoły, potem było gimnazjum, poszedłem z gimnazjum. Tamto zostały chwile i momenty zostały. Gdy szalałem, kląłem, lałem się, to było. Zapomniane pozostało przeszłością i teraz te chwile zostały tu. Teraz są i to skończyłem. Podstawówka skończyła się, gimnazjum skończyło się, zapomniałem już nie klnę, nie leję się spokojny. Siema, robię rap, dla was dobry rap po chwilę i momenty. Zasadnicza szkoła zawodowa, poznałem tak. Kumpla Mateusza Dawidowicza poznałem to. Adama Grecana poznałem swoich wszystkich, ze szkoły poznałem. Siema, dobry rap. Siema, właśnie na skillach to ufonia ta. Wchodzę, czy robię te bity, czy robię ten rap. Dla was to liryka, siema. Robię bity i numery, siema dobry rap. Tu będzie zawsze, poznałem wszystkich ze szkoły nauczyciele. Nasza pani dyrektor, jak słucha tego wersu, zawsze będzie zadowolona naszej nauczycielce, panu od WF-u. To chwile i momenty wjeżdżam rapem i muzyką, siema ciągle. Tu jest, na chwilach, chwilach rap i muzyka, siema tu. Na fonii ten beat, na fonii ten rap. To chwile i momenty, siema właśnie tak. Gdy zaczynam te bity, gdy mam ten rap, to chwile i momenty, zawsze będzie to. Na muzyce, siema tutaj, na muzyce. Robię ten beat, na muzyce, robię to przyspieszenie, na muzyce. Robię te wersy, na dobrym rapie, na muzyce przyspieszenie, siema tutaj robię rap. I zawsze on będzie, na dobrych bitach tutaj, na dobrym rapie jestem, chwilę przyspieszenia. Nowa muzyka, to będzie rap dla wszystkich, to będzie stale numer, siema jestem. I rapuję tak w wokalu, trochę przyspieszyłem, przyciszyłem, podgłośniłem, podgłośniłem więcej. Po przekaz, dałem ten rap, dałem wersy i numery. Siema ciągle rap, nowe wersy tutaj. Podgłasie beat, podgłasie dobry rap, podgłasie siema tu. Robię wersy te na dobrych bitach, robię rap i podgłaśniam. Siema dobry rap, słuchajcie, dobre słuchacze szkoły nasze. I nie bądźcie nigdy przeciwni tego rapu, nawijam o wszystkim tak. Składam szybkie flow, tempo siema to ja. Mariusz Burakowski, Mariusz Burakowski i nasz skład. Kochany, bo świat zawsze będzie skład, Bogu kocha, Bogu zawsze co cię składam. Numery, te utwory i składam i jest to intro, wejście demo, płyta pod ziemią, siema epka. Epka dobry wers, siema tu rapuję. Gdy robię te wersy, gdy podgłasiam, siema to rymuję. Podgłasiam beat, podgłasiam te numery, siema dobry rap i jestem tu. Na wersach leci te numery, na wersach dobre bity, siema dobre wersy. I rapuję, czy robię dobre wersy, czy robię te numery, czy robię rap dla wszystkich, tu jest.
Wchodzę w nowy beat, wchodzę, ciągle tu jestem na dobrym rapie. Nasze wersety wchodzę ciągle. Słyszycie tak, o numer o naszym rejonie zawsze tak o mieście. Bohaterem narodowym, narodowym serca rap, rap, hip-hop serca wiele. Hip-hopu tak, wiele najlepszego rapu, najlepszego hip-hopu. Siema wszystkim przyjaciołom i naszej przyjaźni. Te, co nie mam kontaktu na winę dla was wszystkich, przyjaźń zawsze na sercu. Pamiętam o was, to gdzie nasz kontakt, gdzie to wszystko. Siema, dobry numer, a wszystkich dobry rap. Siema i rymuję. Gdy robię bity, gdy robię ciągle numer, to robię rap dla wszystkich. Stale i rymuję. Siema, to będzie nowy numer takty. Elo. Znowu je rapuję. Gdy masz ten beat, gdy masz te numery, siema ciągle rap i tak zawsze będzie. Wjeżdżam na wolnym, siema to rymuję. Dobre wersy i rapuję. Gdy mam beat, gdy mam te wersy, siema posłuchajcie. Nowe wersy na dobrym rapie. Jestem tej grze, siema ciągle na rapie dla was wszystkich robię numery. Bogu kochanemu, pieśni świętego rodzinie naszej. Mamie Dorota, świętego wujka Salam, wujka Grzegorza. Ci Marcie siostry w szkole wujka Ziemowita, nam wszystkim cioci Hance, Krzysztofowi, Ani i zawsze robię. Dobre wersy, dobre wersy, siema to rymuję. Gdy robię rap dla wszystkich, nawijam to wszystko na dobrym rapie. Słuchajcie te numery, siema dobre bity, słuchajcie bez przerwy. Na dobrym rapie składam to więcej, dobry rap i jestem tu. Słuchajcie, dobre wersy, nawinę o życiu, dobry rap, dobre wersy, umiem składać te numery. Siema po rap, nowe wersy, tu sprawdzajcie, siema, dobre wersy, nawijane, to robię rap dla wszystkich, to robię te skille. Elo, dobry rap i nawijam bez przerwy. Nowa muza, ciągle będzie ten rap. Dobre wersy to wszystko, nawijane takty, nawijane siema, dobry rap muzykę, poleci dobry rap. Jest to muzyka, siema, dobre bity, dobre bity tu są. Nawijam siema od muzyki, od serca wszystkim ludziom. Jeden człowiek, wiele ludzi, milion tak serc, milion osób. Siema, właśnie tak, w życiu ciągle nawinę rap, o tym przekaz poleci. Jeszcze na pewno te nuty. Siema dobra, siema dobre wersy i rapuję ciągle. Nowe numery, wersy się rapuje. Gdy mam ten beat, gdy mam te wersy, dobry rap posłuchajcie. Nowe numery, robię beat o wszystkim to. Freestyle, to nowe numery, wjeżdżam sobie i rapuję. Czy robię beat, czy robię ciągle te wersety. Siema po rap i nasze teksty. Wchodzę po rap, wchodzę, tak słuchajcie, siema, dobre bity, to wszystko nasze kochane warsztaty terapii zajęciowej, ludziom, uczestnikom, wszystkim z warsztatów terapii zajęciowej i ciociom, wszystkim dookoła. Mamy fajne, kochane, cudowne życie ludzi dookoła, no i numer na membranie, boisko i rap. Siema, ciągle będzie to na numerze, siema, jestem na tych bitach, składam to więcej na numerach, siema, dobry rap. To będzie nowe bity, nowy numer takty, elo.
Zobacz, to rapuję, gdy ten numer będzie zawsze. Słuchajcie tego bitu, po rap i muzykę, siema to będzie. Na bit numery, wjeżdżam na bitach, nowa fonia, nowy rap. Posłuchajcie dla Wiktorii, słuchaj, zawsze będzie ten track. Wiktoria, siema, rapuję o tobie, rapuję, nawijam, hip-hopuję rodzicom twoim wszystkim, wszystkim z gwarku. Wszystkie te wersety, rap, rap o życiu i ktoś jest nasza piękna planeta, nasze pola, łąki nasze. To jest właśnie nasze to pasje nasze tego rapu, pasje nawijane, to jest nasza szkółka, to są nasze drzewa, szkółka posadzona, szkoła, dobry beat, nawinę i rapuję, to robię dobry rap, siema, nawijam, hip-hopuję, nawijam, rapuję, hip-hopuję, te wersy, wszystkie numer, będzie rap, dla wszystkim jest rapuję, nawijam, hip-hopuję, to jest to, to jest to.